Pani miała jaki piec?
Kopciuch taki, nie? No.
Na węgiel.
Na węgiel, tak, na węgiel. Ale zaczął mi cieknąć, nie? Już w poprzednią zimę zaczął mi cieknąć, nie? A to był wrzesień. Mówię, no kurczę, muszę coś myśleć o piecu, nie? Na zimę tą, nie? Ale jak tutaj przyjechał, on mówi o pompie ciepła. Ja mówię do niego, wie pan co, ja pompy ciepła nie chcę, bo ja mam jeszcze na składzie tyle drewna, że na dwie zimy mi jeszcze starczy drewno, nie? I ja wolę mieć piec, żeby był taki i na pelet, i na drewno, nie? No i ja mówię, wie pan co, mnie interesuje tylko, bo ja mam niską emeryturę. Ja mam akurat na tamten czas miałam 1900 chyba 70 zł, nie? Na 2024, nie? I mnie taka rata interesuje taka 150-200 zł, gdzie mnie będzie stać, że mogę płacić, nie? Wtedy może ten. No i on mówi, no to będzie pani miała tu dotację z tego, tu dotację z tego, a jeszcze jak pani dzisiaj podpisze, nie? To będzie pani miała jeszcze, jak dzisiaj pani podpisze, to będzie pani miała jeszcze zniżkę.
Dotacja miała być z tego programu Czyste Powietrze na ten nowy piec.
Tak, tak.
Czy on powiedział, że jeżeli pani chciała, tak jak pani chciała, piec dwufunkcyjny na pelet i na drewno, to nie przysługuje żadna dotacja?
Nie, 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 absolutnie, gdzie tam? Cały czas podkreślał, że dotacje i tak dalej, nie? No uwierzyłam, bo naglił mnie termin, żeby zmienić, bo to zima szła, nie? I taki zbieg okoliczności, że tu trzeba było wymieniać, tu zima idzie, no i ci się natrafili, no i człowiek zawierzył i... Ja jeszcze kilka razy powiedziałam, wie pan co, ale ja będę płaciła ratę 150 zł, nie?
Tak pani wyliczyła. To jest to.
Tak, tak, to jest to w kółko zakreślone.
To on zapisał
Tak, cały koszt wszystkiego by mnie wyniósł 17 171 zł.
całego tego pieca ze wszystkim.
Tak, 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 tu.
I to jest jego pismo.
Tak, tak, jego pismo, nie?
Jak miała pani spłacać te...
No rata, w ratach, raty. Na 120 rat. Ja mówię, to niech mi pan tak rozpisze, żebym miała ratę 150 zł i niech to będzie dużo tych rat, a żeby to wyszło na 150 zł, nie?
Czyli pani odniosła takie wrażenie, jakby to on sprzedawał na raty po prostu i ta firma sprzedaje na raty ten piec pani.
Tak, że oni to wszystko są, i oni właśnie też tą dotację, oni to, bo to druki od nich miałam, mi przysłali i wypełniałam druki na tą dotację i im odsyłałam, nie? To też wszystkim tym oni się zajmowali, nie?
Czyli wysyłała pani do nich te druki na dotację.
Tak, tak, wszystko do nich. I mnie nic nie interesowało, oni tym się zajmowali, nie? I nawet nie powiedzieli mi, że wstrzymana jest dotacja, dopiero jak przyszły raty, nie? Jak bank się zaczął upominać, nie? No ale tak, zasugerowałam się ratą, że taka rata będzie, no to dobrze, umowę podpisałam, było we wrześniu to, nie? Piec mi zamontowali 28 chyba października.
Z banku dostałam informację naglącą, że nie płacę rat w styczniu.
Czy on mówił, że tak naprawdę w ramach tej umowy on zaciąga na panią dwa kredyty w banku?
Nie, nie, gdzie? Jakby mi to powiedział, ja bym się w ogóle nie zgodziła na ten temat, na to.
Czy on poinformował panią, że ma pani prawo w terminie odpowiednim odstąpić od tej umowy?
Nie. Nie.
Powiedzieć nie, dziękuję, to mnie nie interesuje.
Nie.
Jak pani na spokojnie przeczyta to wszystko.
Nie. Nie, bo wie pan co, może to tak, żeby to było podpisana umowa i od razu oni założyli i od razu bym dostała płacenie, to by może to szybciej było, nie?
Żeby pani się zorientowała.
To bym może się szybciej zorientowała, nie?
A jak było?
A było tak, że we wrześniu podpisałam umowę, w październiku zamontowali, a w styczniu dostałam powiadomienia z banku.
Piec. Czyli jak przyszły te powiadomienia z banku, to już było musztarda po obiedzie.
No chyba tak, nie? Nawet przez myśl mi nie przeszło, że oni oszukają mnie, nie? No i
On wyraźnie mówił, że to jest umowa z bankiem jednym, drugim.
nie, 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 absolutnie, w ogóle nie.
Czyli jak pani fizycznie podpisywała te kwity?
To kwitów żadnych nie podpisałam, ja tylko umowę podpisałam, a z bankami nie podpisywałam. On mi nie mówił nic o banku. Usiadłam i zaczęłam patrzeć na te maile, nie? Co tam pisze? I pisze, no jaki grzyb? No dwa. I później ja patrzę, że te 200 złotych tam ponad jest w jednym banku, tam był i a druga jest w drugim. Ja mówię, o co tu, kurczę, o co tu chodzi, nie?
Czyli w jednym 200, a w drugim 800.
Tak, ponad 1100 złotych muszę płacić co miesiąc, no. Przez 2 dni nie wiedziałam, jak chodzę, jak żyję na świecie, zanim emocje nie minęły.
Co dla pani, pani Danusiu, oznacza konieczność zapłaty miesięcznie tej raty, w sumie dwóch rat w wysokości ponad 1000 zł?
Po prostu, że nie starcza mi do końca miesiąca i po prostu jestem na pożyczkach. Pożyczam te pieniądze od kogoś, nie? I nie lubię być nikomu nic dłużna. To, że ktoś mi akurat teraz przysługę robi i mi pożycza pieniądze, no to też trzeba zrozumieć tego człowieka, że mu trzeba też oddać, nie? Tej osobie, nie? Jak się z tym uporam, nie mam pojęcia. Nie wiem.
Nie myślałam, że na starość takie coś mnie spotka, nie? Do tego jeszcze, no to już nie mówię tych bieżących rat, co i za światło, i za podatki, za tak, miesięcznych, za leki, i za takie różne rzeczy, nie?
Czynsz, no w sensie. Ile pani zostaje na życie?
Brakuje. Muszę wymienić dwie pary okularów. Nie będzie mnie stać, bo są drogie, nie? Zęba mam do zrobienia. Też mnie nie stać. Śmieszne to jest, ale gumą do żucia zaklejam, żeby nie było widać. Wstyd gdziekolwiek się upomnieć o jakiegoś grosza, bo wstydzę się, nie? Tak zaufałam temu panu. Nakarmiłam go, napoiłam go, tak można powiedzieć, ugościłam. Nie spodziewałam się, że to taki człowiek, jak przypomnę sobie sytuację i co dalej, no to ścina z nóg, nie? Bo to jest dużo pieniędzy, bo to jest w sumie z odsetkami, z tym to wyjdzie gdzieś koło 90 tysięcy do spłaty, no.
Jest.